Kpina, cyrk, żenada.
Tle tego, co w tej sprawie zabezpieczono, należało.
Rodziny ofiar tak skomentowały wyrok, jaki zapadł wczoraj. Mateusz S., sprawca wypadku w Kamieniu Pomorskim, który w Nowy Rok zabił sześć osób, a dwie ciężko ranił, prowadząc samochód pod wpływem alkoholu, z więzienia wyjdzie po dwunastu i pół roku.
To nie, nie jest aż tak konieczne, żeby, żeby sąd się musiał odnosić. Sekundy. To jest nawet czasem mniej niż z tej swojej linii obrony wycofać.
Sąd uznał, że katastrofa została spowodowana nieumyślnie.
Wymierza mu karę dwunastu lat pozbawienia wolności, a na podstawie artykułu czterdzieści dwa paragraf trzy orzeka wobec Mateusza S środek karny w postaci zakazu prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych na zawsze. Po drugie, uznaje oskarżonego za winnego tego, że w dniu pierwszego stycznia czternastego roku około godziny trzynastej w Kamieniu Pomorskim prowadził ulicami Bolesława Chrobrego, Mieszka Pierwszego i Szczecińską samochód osobowy marki B M W trzysta szesnaście i numer rejestracyjny Z K A pięćdziesiąt dziewięć, znajdując się w stanie nietrzeźwości wyrażającej się stężeniem dwa przecinek piętnaście promila alkoholu we krwi.
Pytanie tylko, czy wsiadając pod wpływem alkoholu i narkotyków po całonocnej imprezie można działać nieumyślnie? Sąd uznał okoliczności łagodzące. Mężczyzna po dziesięciu latach będzie mógł ubiegać się o warunkowe zwolnienie. Kiedy wyjdzie z więzienia, nie będzie mieć nawet czterdziestu lat. Proces trwał kilka tygodni. Zeznawali świadkowie zdarzenia, policjanci, ale i Adriana B., dziewczyna, która wsiadła z Mateuszem S. do samochodu.
Pełny obraz przebiegu tego zdarzenia można pozyskać z wyjaśnień oskarżonego, relacji pasażerki, która była w jego samochodzie, a jedynie częściowo dodają tutaj pewne szczegóły dwie, konkretnie dwie osoby, które cokolwiek więcej widziały niż pozostali świadkowie w tej sprawie, sprawie, a to mianowicie pan Cisz, pani I tak naprawdę istotnymi świadkami do przesłuchania bezpośrednio w tej sprawie to są te cztery osoby.
W opinii prokuratora kara jest najwyższą, jaką mógł dostać oskarżony po takiej kwalifikacji czynu.
No jest to sankcja maksymalna przewidziana przez ustawodawcę i tak naprawdę nie ma chyba powodu, żeby uznać, że taki wyrok, taka kara w przypadku tej kwalifikacji nie jest odstraszająca. Jest odstraszająca.
Obrońca Mateusza S. jest zadowolony z wyroku. Sąd wziął bowiem pod uwagę wszystkie okoliczności łagodzące, a wcześniej nie zgodził się na zmianę kwalifikacji czynu ze spowodowania katastrofy w ruchu lądowym na zabójstwo. Wtedy Mateusz S., pseudonim Sokół, mógłby trafić do więzienia nawet na dwadzieścia pięć lat. Według obrońcy wyrok jest sprawiedliwy.
Mimo wielu nacisków oraz emocjonalnych wypowiedzi przychylił się do kwalifikacji prawnej, o którą między innymi wnioskowała obrona. Co prawda sąd zakwalifikował czyn oskarżonego jako katastrofę, a nie tak jak wnosił obrońca o wypadek drogowy ze skutkiem śmiertelnym, to jednak również obrona wnosiła o to, aby przyjąć tutaj, że do tego zdarzenia doszło z winy nieumyślnej i tak też to zdarzenie zostało zakwalifikowane przez sąd.
dwanaście i pół roku, sześciu zabitych, sprawca wypadku, czyli recydywista karany wcześniej za prowadzenie po alkoholu i kradzieże. Rodziny ofiar nie mają wątpliwości, że to nie jest oczekiwana kara.
Każdy jeden pijak powinien taki dostać wyrok, na jaki zasłużył. W tym przypadku od nas troje ludzi zginęło.
A czwarty w jakim stanie jest?
No.
Pobijany, zgruchotany po prostu.
Mi...
Rodziny uważają, że nie wszystkie okoliczności zostały wzięte pod uwagę przy rozprawie, a wyrok nie będzie odstraszać innych przed zachowaniem tego typu.
On sobie może skończyć studia, będzie utrzymywany przez nas, będzie pracował, będzie pracował w więzieniu, on będzie spokojny.
Za nasze pieniądze.
A my co powiemy temu Hubertowi? Jaką znajdziemy odpowiedź na to, żeby go zadowolić? On jest teraz, ten, ten chłopak jest żywiony, leczony, e, odpoczywa sobie i czeka na wyjście, to wszystko. Ja, to jest tak trochę dziwnie.
Wyrok jest nieprawomocny, a rodzina już teraz zapowiada apelację.